Kochani, dzisiaj będziemy akurat grać w Robloxa. My akurat chyba sobie zagramy w Speed Draft, to będzie chyba dobry pomysł. Przepraszam, że tak mało widzicie. Ja to po prostu nagrywam telefonem i ciężko. Ja sobie tylko to tutaj ściszę. Okej. Sobie tutaj zagrać właśnie. 3 minuty, chyba 5 sobie weźmiemy. Będzie jakby chyba lepsze. Ja was tutaj przesunę. O! Mam nadzieję, że wam się to spodoba, bo to jest mój pierwszy film <laughs> jakby z gry. Jeśli chcecie na przykład jakiś ranking albo coś, to możecie dać znać. A ja akurat sobie, możecie mnie też dodawać, ja się nazywam Cacibara 25. Jeśli właśnie bardzo, bardzo byście chcieli, jeśli na serio bardzo, bardzo chcecie, to możemy właśnie taki ranking zrobić. Misia mam narysować. Dobra, miś będzie dobry nawet. I ja sobie zrobię chyba białego misia. Tylko na początku trzeba wypełnić tło czarnym kolorem, a teraz sobie białym narysować tego misia. O Boże. Dobra, to trzeba sobie zwiększyć, żebyście wy też to widzieli, jaki ja kolor biorę, albo będziecie po prostu widzieć, jak ja to rysuję. To będzie chyba po prostu lepsze. Jeśli chcecie live'a, to też możecie napisać. Też spróbuję to zrobić. Ale musicie najpierw zostawić subika. Subika musicie zostawić. I będzie dobrze. Mi się wydaje, że to jest bardziej zielony, ale to nic. O Boże. Dobra, biorę to na największy pędzel. Dobra. Dobra.
Dobra, i bierzemy różowy i wypełniamy nim uszka. A myślałam, że bardziej ten miś będzie brzydszy, a jeśli chcecie inną gierkę, to napiszcie w komentarzu, to ja się staram to nagrać. Zostały 2 minutki, a ja sobie właśnie w tym momencie spróbuję tutaj to zrobić. Dobra. Ja wam tylko kamerę poprawię, bo coś się stało z kamerą. O kurczę, teraz jest dobrze. Przepraszam, że nie mogę wam całej gry jakby nagrać, bo jest jakby problem, bo gram na telefonie. I właśnie może teraz akurat wy wybierzecie grę, w którą będziemy grać. Więc wychodzimy sobie stąd. Przepraszam, że tak wybieram gry, które ten. Co by sobie tutaj zagrać? Tu mam gry, w które grałam. Może akurat wybierzemy sobie. Jaki by sobie tutaj wybrać? Popatrzcie. O Boże, <laughs> przepraszam bardzo, ale tu się akurat ta gra, ten telefon mi się ślizguje. Albo zrobimy jeszcze taki myk, żeby było jak najbliżej, żeby żadne właśnie tutaj nie przeszkadzało. Może sobie zrobimy akurat to obby. Dobra, dodajmy sobie to do ulubionych. Ojej, się. No wy nie będziecie widzieć całej gry. O kurczaki.
Mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza akurat, że mam o tak. My po prostu teraz musimy... Dobra, my wybierzemy sobie na razie łatwy. Ale musimy sobie tutaj to... Ten. Dobra. Wybierzemy sobie tak, o, żebyście wy też widzieli. No i... O kurczę. <laughs> Dobra, o tak, mamy. Przepraszam was bardzo, ale ja nie jestem profesjonalistką i następny raz po prostu będę wiedzieć już jak to jakby tutaj jak to jakby nagrywać, bo ja nie jestem też profesjonalistką, ja gram w Minecrafta, tylko jakby nie gram, tylko teraz jakby muszę opłacić na Xboxie. Ojejku. Muszę po prostu tutaj ten, muszę to po prostu opłacić, więc jeśli na serio potrzebujecie jakiegoś filmu, to możecie mi powiedzieć, a po prostu już przepraszam, muszę wziąć ładowarkę i podłączyć telefon. O, jest dobrze. Teraz no, chyba głupie pędzelki. No i ja będę kończyć już ten filmik. Tutaj zakończam to. Bye.